Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj będziemy pisać SMS-a do groomer, czyli do psiego fryzjera. No, jak widać na załączonym obrazku, moja psina została wygolona. I słuchajcie, zawsze umawiam się z fryzjerem drogą SMS-ową. I tradycyjnie wysłałem SMS-a, akurat z prośbą o przyspieszenie terminu, czy by się coś nie znalazło. No bo Daisy mocno się męczyła w upałach. I oczywiście napisałem tego SMS-a w sposób taki naturalny w języku polskim, nie myśląc w ogóle o języku angielskim. Natomiast potem sobie pomyślałem, że może właśnie zrobimy lekcję pokazując, jak coś takiego można by ująć w języku angielskim. Więc otworzyłem sobie właśnie telefon i uwaga, oto treść mojego SMS-a. Witam, mamy termin na 24. Jakby się coś zwolniło wcześniej, to proszę dać znać, bo Daisy mocno zarosła i się męczy w tych upałach. Jak to przetłumaczyć? Termin, że się termin zwolnił, proszę dać znać, jak powiedzieć, że pies zarósł i że na przykład męczy się w upałach. Ok, przenieśmy się przed ekran. Ok, moi drodzy, czyli zaczynam od tego, że mam termin. No po angielsku trzeba powiedzieć, że mam wizytę, czy też my, razem z psem. We've got an appointment on, czyli w dniu jakimś tam. Chyba robiłem lekcję właśnie o appointment w takim sensie, spróbuję znaleźć. No i teraz proszę mi dać znać, jakby się coś zwolniło. No po angielsku tu nie będzie, że nic się, że cokolwiek się zwalnia. Nie będzie tu słowa free na przykład. Please let me know, czyli proszę dosłownie pozwolić mi wiedzieć. No po naszemu dać mi znać. Please let me know if. No i teraz, jeśli ktoś odwoła swoją wizytę, tak to można ująć. Bo wizytę najpierw trzeba sobie zarezerwować, czyli book, a potem ewentualnie ją cancel, odwołać. Czyli oni nie powiedzą, że ktoś na przykład zrezygnował, tak? Tylko ktoś odwołał swoją wizytę. Ten ktoś jest osobą trzecią, czyli S, czytane przez Z. Cancels. Oczywiście można to powiedzieć na inne sposoby. Please let me know if a slot opens up. Tak? Slot to jest, słuchajcie, termin. To będzie nasz termin.
Inna opcja. Please let me know if something. My też tak powiemy, a jakby się coś zwolniło. To jest właśnie to coś. Please let me know if something becomes available. Becomes available earlier, tak? Coś stanie się dostępne wcześniej. Ewentualnie znowu open up. Please let me know if something, tak? Zamiast tego slot opens up earlier. Wcześniej. No i teraz dlaczego pisałem tam, że Daisy mocno zarosła? Because. I teraz trzeba ująć, że jej sierść. Generalnie używamy fur albo coat, ale do psów i kotów częściej coat. Because Daisy's coat, tak? Sierść kogo, czego Daisy, czyli dopełniacz. No i w języku codziennym, w takim SMS-ie, język nieformalny, znowu, słuchajcie, get. Ten czasownik get nas prześladuje. No i ta jej sierść staje się długa. No i sierść, tu jest czas ciągły, czyli is, ale oczywiście skrócimy to. Czyli ten S i apostrof nie ma nic wspólnego z tym S i apostrofem. Tu jest od dopełniacza, a tu jest czas teraźniejszy ciągły. Because Daisy's coat's getting really long and she's struggling in this heat. I ona się męczy. Struggle. No i też czynność tymczasowa, czyli czas ciągły. Oczywiście można by to też ująć inaczej, że dosłownie zarosła, czyli overgrow. No i w czasie present perfect, no bo jest skutek, because Daisy's coat has overgrown. Czyli termin, pamiętajcie, to jest slot, o tym chyba też robiłem lekcję, czasami też mówią opening. Spróbuję ją znaleźć, ale najczęściej mówimy slot. Czyli jakbym dzwonił do fryzjera i chciał się umówić, na przykład jest coś wolnego na jutro, myślę, że tak bym to powiedział w języku polskim, ewentualnie jest jakiś termin na jutro, no to do you have any slots available tomorrow? Albo are there any slots available tomorrow? Dzięki, trzymajcie się.